Siemanko rodacy, tutaj KillerMisiek z tej strony. Dziś mam dla was nowości o nowym DLC. Właśnie rozmawiałem z ziomkiem, który testuje GTA 5, nowy DLC na PC-ta i dał mi parę super informacji, którymi chcę się z wami podzielić. A więc nowy DLC. Możliwe, że będzie on 24 lutego tego roku, bo w R nie wiadomo nigdy, w którym roku się coś wydarzy, także wiecie, znamy ich i zawsze coś pokiełbaszą, no i przesuwają terminy i tak dalej, i tak dalej. No dobra, zaczynamy. Co będzie nowego w nowym DLC? Jak zwykle, nie wszystkie informacje mogą być stuprocentowe, ale z mojego doświadczenia, z informacji, które zawsze podawałem, to 90% się przeważnie zgadzało. A więc w nowym DLC ma pojawić się nowy bombowiec, tak zwano Stealth Bomber. To jest ten czarny, taki bardzo duży bombowiec, który znacie z USA pewnie, taki płaski. Ma on być przez cały pas startowy szeroki w bazie wojskowej. Czy to się zgadza, czy nie, zobaczymy, jak wyjdzie DLC, ale jakby tak było, no to byłoby to mega. Następnie nowe super samochody. Zentorno i Adder nie będą już najszybszymi samochodami w GTA. Też to nam daje do myślenia, co tam Rockstar wymyślił, które samochody mogą być jeszcze szybsze od tych dwóch. Nowe samochody off-road. Będą nowe jeepy czy coś w tym stylu. Więcej na ten temat mi nie wiadomo, ale można będzie zamontować na pick-upy, jak na przykład na Karin Rebel, wyrzutnie granatników albo na przykład minigana. Także jeden kieruje, a drugi z tyłu nawala przeciwników z minigana. No bajka, po prostu bajka, lecz bardzo kosztowna. Ma to kosztować około 500 tysięcy dolców GTA.
Także cieszcie się już i każdy <laughs> już chyba zaopatrzy się w Carina Rebela, żeby go później tak stuningować. Co będzie nowego jeszcze? Będą nowe części tuningowe. I trzymajcie się teraz, bo jeżeli to będzie prawda, to będzie masakra. Będzie naprawdę grubo, bo będą felgi Spinner Wheels. Czy wiecie, co to jest? Wiecie, co to oznacza? To są felgi, które kręcą się w sobie dalej, gdy ty stoisz. To jest masakra, po prostu będzie grubo. Jeżeli te spinerki wyjdą, no to będzie grubo, będzie grubo, cieszcie się ludziska, zbierajcie szmal. I to jeszcze nie wszystko. Ma być do tego animowany wydech, na przykład trzylufowa śrutówka, czy tam na przykład minigun, która się kręci i optycznie pokazuje, jakby strzelało, kiedy ty jedziesz. No będzie zarąbiście, mówię wam. A teraz trzymajcie się mocno, trzymajcie się, bo będzie ostro. Podświetlane felgi, ludziska. Podświetlane felgi od środka. Podświetlane felgi. Co to ma być? Podświetlane felgi od środka, one będą świecić. No ja pierniczę, weźcie sobie to wkumajcie. Stoisz w ciemnym miejscu gdzieś, a twoje felgi świecą. Mamma mia, ale film! Nie wiem, nie wiem, nie wytrzymam. Zbierajcie szmal, będzie to drogo kosztowało. 20 milionów będzie mało, uwierzcie mi, uwierzcie mi. Następnie pełne opancerzenie samochodu. Nareszcie wszyscy będą nieśmiertelni w GTA Online. Koła, szyby. Na każdym samochodzie można przymontować płyty pancerne, także będzie grubo. I nie będzie to byle jakie auto, na każdy samochód będziesz mógł sobie takie płyty walnąć, także będzie pancerny. Masakra! Już się nie umie doczekać, jeżeli zgadzają się te informacje. Ale jak wiecie, jak już mówiłem na początku, dużo się z tego zgadza. Teraz znowu nowość, wielka nowość. LS Customs dla helikopterów. Ja cię sunę! Co to ma być? Helikoptery tuningować. Nie wiem, co tam można robić. Czy tam można kolory zmieniać, czy to może śmigło zmienić na jakieś mega turbo, albo kurde jakaś turbina do helikoptera. Jeden sobie pyk, pyk, pyk leci, a ty koło niego siu! No co ty na to, ale film. No masakra, nie wiem, nie wiem, no. Nie wiem, będzie grubo, naprawdę.
Co tam jeszcze? Teraz powiem wam, że ten koleś grał i mówi na 100% na PC i na PS4 wyjdzie heists, znaczy się napady na bank, ale czy na PS3 to jest niepewne, bo system może tego nie wyciągnąć, także musicie kupować PS4, ludziska, no nie wiem, czy to w ogóle prawda, zobaczymy, jeżeli już update wyjdzie, to się wtedy okaże. Wersja PC ma być w 4K, nie wiem, komu to wyciągnie, bardzo mało ludzi pewnie ma kompa z dwoma kartami graficznymi, plus do tego 4K monitor. No nie wiem, czy to komuś potrzebne, dla fetyszystów 4K na pewno fajna opcja. Zobaczymy, jak to później będzie. Na pewno będą jakieś filmiki, które porównują 4K z PC na PlayStation 4, ale wiadomo, na PC jak podkręcisz wszystko na maksa, to wygląda to bajecznie, no. Jeżeli chodzi o napady na bank, to ma być w apartamencie takie miejsce, jak to było już u Lestera, z tą tablicą, gdzie sobie cały napad na bank planujesz. I tam będziemy się spotykać. Na przykład jest opcja później w telefonie, że planujesz skok i wybierasz tam członków, z którymi chcesz ten skok planować i wysyłasz im takie zaproszenie. Jeżeli je przyjmą, no to będziecie wtedy razem planować ten skok. No i każdy z was będzie musiał, jak już to było w fabule, załatwić tam jakieś rzeczy, na przykład jakieś auto pancerne, śmieciarę, czy tam wiertło tam podziemne, czy nie wiem, co tam jeszcze można załatwiać. No ale wtedy, jak to było już w fabule, będziemy wszyscy planować ten skok. No i tak to już może znane. Będzie kasa dzielona później na końcu na wszystkich ziomali, którzy pomagali w skoku. Ten, który planuje, głowa napadu, musi niestety najpierw wszystkie koszta pokryć, które są związane ze skokiem, załatwianie broni, tego, tamtego, samochody i tak dalej. Ale na koniec on też decyduje, kto ile kasy dostaje. Największa stawka na łebka to maks 500 tysięcy dolarów. No i niestety napady będą limitowane na 24 godziny, także raz na 24 godziny możecie zrobić skok.
Nie wiadomo, czy później, jak będziesz powtarzał ten sam skok cały czas, czy kasa nie będzie mniejsza, jak to już w Rockstar może być, ale to się przekonamy. Jedynym trikiem, który byście mogli użyć, żeby zrobić dwa razy skok, to może spróbować drugim charakterem, jeżeli go macie, i może wtedy by wyszło. Ale niestety, jak to w życiu bywa, są i dobre, i złe wiadomości. I niestety teraz mam tą złą dla was. Z nowym update'em niestety wprowadzą anti-cheat system, który będzie wykrywał glitche oraz cheaty na GTA Online. I to może oznaczać, że przyjdą ciężkie czasy na nas graczy online GTA 5. Wiadomo, GTA 5 online. Tylko się fajnie gra, jeżeli masz w 3 i trochę kasy. Jeżeli tej kasy brakuje, no to niekiedy zaczynasz się nudzić. Cały rok już przeszło gram. No i co jeszcze robić, jak już prawie wszystko robiłeś, nie? A tak to bierzesz samochód z ulicy, sobie tam stuningujesz, pobawisz się, zostawisz, czy tam schowiesz do garażu i tyle. To jest właśnie urok GTA. Jeżeli będzie naprawdę ten anti-cheat system, to walcie kasy ile można na własną odpowiedzialność, bo każdy odważny robi to dla siebie. Ci, co lubią glitchować, pewnie mają teraz łezkę w oku, ale ci drudzy, antygliczowcy, cieszą się, cieszą się, że wreszcie przestanie się glitchować kasę i nie będzie nikt na sesji popierniczał czołgiem i rozwalał innych ziomów. Z jednej strony ok, z drugiej nie wiem. Ja mam tam swoje zdanie, każdy robi co chce. Jeżeli lubisz glitchować, to glitchujesz, jeżeli nie, to nie. Ja glitchuję z głową, mam trochę tam na boku, nigdy nie jeżdżę po sesjach z czołgiem, nikogo nie rozwalam. Gram, bo lubię, lubię się bawić. I to by było na tyle, ziomale. Takie informacje, jeżeli chodzi o nowy DLC. No to teraz już to wszystko. Żegnam się z wami, wasz KillerMisiek. Hello, wow, wow, wow.